Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Skoro jestem na dachu, pewnie chcę Wam coś pokazać i dokładnie tak jest. Słuchajcie, to jest efekt naszej wczorajszej pracy. Ułożyliśmy 21 modułów 335 W z selfy. Połączyliśmy to z sobą, tworząc dwa stringi. Jeden na 10 modułów, drugi na 11 modułów. Przeciągnęliśmy dodatkowe przewody z jednego końca przez jedenastkę i od drugiego końca jedenastki z powrotem do inwertera. I to samo zrobiliśmy tutaj. I czekamy na firmę Fox Energy ze Szczecina i to jest firma, która dopełni już formalności, czyli podłączy nam tą instalację do naszej instalacji elektrycznej, a z kolei naszą elektryczną instalację wepnie do Enei. Mówię wepnie w tym sensie, że no, te moduły, żeby zaczęły pracować i będziemy czekać. Zobaczymy, co będzie dalej. Słońce wyszło, także będziemy zaraz kończyć, bo jeszcze musimy pozaczepiać wiatrołapy z tej strony. Jeszcze tylko musimy ustalić, czy te przewody takie luźno wiszące mają być w jakiś sposób popodłapywane, czy mamy je powrzucać w jakiegoś peszla, czy cokolwiek, jak to porobić, bo no przyznam się szczerze, tego jeszcze nie rozkminialiśmy. No i mam nadzieję, że już niedługo ruszy nasza własna instalacja fotowoltaiczna. Obok nas nie ma nikt tej instalacji fotowoltaicznej, czyli tych takich pików zawyżonego napięcia raczej nie przewidujemy. Idę na dół.